Popraw swój plan, żeby osiągnąć spektakularną sylwetkę. Jakiś czas temu napisał do mnie Kuba i wysłał mi taki plan treningowy do oceny. Błędy w tym planie to oczywiście zbyt duża ilość ćwiczeń na daną partię mięśniową na jednym treningu, zbyt duża ilość serii i niestety są to serie nieefektywne, nieodpowiednie rozłożenie trenowanych partii mięśniowych w skali tygodnia oraz niestety brak większości parametrów treningu sylwetkowego. Spytałem zatem Kuby, jaki jest jego poziom zaawansowania, jakie są jego cele, jakie ćwiczenia lubi, jakie ćwiczeń nie lubi. Po prostu przeprowadziłem z nim wywiad, żeby ułożyć dla niego idealny plan treningowy. Kuba jest osobą początkującą oraz chce trenować cztery razy w tygodniu, a jego celem jest budowanie masy mięśniowej. Ułożyłem zatem dla niego nowy plan treningowy, który oparłem o system push-pull i tak się prezentuje jego pierwszy trening. Poprawione błędy w tym planie to lepsze rozłożenie trenowanych partii mięśniowych w skali tygodnia oraz w skali jednego treningu, w taki sposób, żeby trenować każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu, co jest lepsze z uwagi na częstsze nasilanie tempa syntezy białek mięśniowych. Zmniejszenie ilości ćwiczeń do około dwóch do trzech w skali tygodnia na każdą partię mięśniową, w zależności od tego, ile dana partia mięśniowa ma regionów oraz jakie funkcje anatomiczne pełni. Lepszy dobór oraz kolejność ćwiczeń, a także kolejność trenowanych partii mięśniowych. Poprawa objętości, żeby serie wykonywane przez Kuby były efektywne oraz skuteczne za pomocą parametru M S P. Zmniejszenie ilości serii roboczych do około ośmiu z R I R między zero a trzy oraz M S P między dwa a pięć na każdą partię mięśniową w skali tygodnia. Uzupełnienie brakujących parametrów treningowych, takich jak R I R, P W S, M S P, przerwa między seriami, zakres ruchu, tempo pracy, obciążenie czy metody progresji. Dzięki wszystkim tym zmianom Kuba teraz trenuje skutecznie, efektywnie i przede wszystkim przyjemnie, a z planu treningowego jest niesamowicie zadowolony. Ja jestem pewien, że Kuba będzie w stanie teraz osiągać zdecydowanie lepsze efekty sylwetkowe i tego mu życzę. Po więcej wiedzy obserwuj mnie na Instagramie oraz subskrybuj mnie na YouTubie. Natomiast jeżeli jesteś zainteresowany programem Spektakularna Sylwetka, który jest w stanie zmienić sylwetkę dosłownie każdego mężczyzny bez żadnego wyjątku, to zostaw komentarz albo napisz do mnie wiadomość prywatną.